Gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now,
Siema, z tej strony.
Cześć, cześć. <laughs> Cześć, witajcie z tej strony ja. I próbujemy nagrać to przywitanie po raz drugi. Jest ze mną Minecraft Funk.
No, siema.
Ten, który trzyma czerwoną wełnę i mu ławka przez nią wystaje. Wiesz co, Funk?
Co?
Jest tu tylko jeden typ non-premium. Premium, kurwa.
Ty kurwa, coś cię kurwa zhejtuję sobie.
Pojebałem. Ale na serio, jest tylko jeden typ, patrz tu. Gdzie stoję?
No, ej no.
Tylko on jest premium.
Dwa non-premki tutaj wymiatają.
No.
A ja już za 5 dni będę premium.
No i dobrze.
Ej, dobra, kiedy... Czekaj, jak się pisze SG?
Ej, jak coś ja... Tutaj typ... Ej.
Nie. Jak to się pisze, żeby...
Posłuchaj, nie zaczynaj jeszcze. Powiem ci, gdzie... Widzisz tamten domek, Funk, gdzie ty? Tu, chodź.
No, widzę, widzę.
Widzisz tamten domek, co tam jest, widzisz?
No, widzę.
To tam jest enchant, jak coś tam biegniemy. I pilnuj, żeby typy się nie wkopywały w biblioteczki, bo tam jest enchant.
Patrz, jaki kutasek ładny, okrągły.
Wiesz, że to jest laska cukrowa.
A taki podobny do kutaska.
Kurwa, ty masz skojarzenia gorsze od Kowala.
Ej, zhejtowałeś mnie.
Ja Rechot.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
A to będzie beka.
No. <laughs>
<laughs>
Ja pierdolę.
Dobra, chuj.
Bekę na filmiku.
Dobra. No kiedy to gówno się zacznie? Co? Ej, kiedy to gówno się zacznie?
Nie wiem, napisałem, żeby zaczęli startować.
Jak się startuje?
Ukośnik SG... Nie. SG to jest do tego. Do SG. Do Survival Gamesów.
Jak, czekaj.
O lol, jak mi zladżyło typów, widziałeś?
Nie, nie widziałem. Jak się tutaj startuje, powiedz mi?
No i do redów chyba poszliśmy.
No poszliśmy, no. Ja przynajmniej poszedłem.
A jak coś weź sobie kit... Ten...
Co?
Łucznik. Nie łucznik, tylko ten.
Ja biorę górnik.
Górnik. Nie weź sobie tego drwala, to szybciej... A nie, to się nie opłaca. Albo weź to szybciej biblioteczki skopiesz, bo tam trzeba biblioteczki skopać, żeby do enchantu.
No ty weź kurwa, nie.
A ja... No ale ja enchant skopię i będziemy mieli enchant i się nie podzielimy.
Dlaczego ty tamto?
Dobra, wiesz co? Będziemy łapką kopać.
<laughs>
Będzie fair play. Kurwa. Będzie free to play, ludzie.
Ja wymiata, nie?
No jak?
<clears throat>
Widziałeś komentarz na czacie.
Co? Nie.
Zobacz czat.
Nie widziałem.
Masz jeszcze raz, jakbyś nie widział. Widziałeś w końcu?
Mila Cox, Mila Cox.
Ale jak coś, trzeba...
Dobra, startuję.
Zapierdalam. Już? Startuję?
No, startuję, startuję.
A myślałem, że... Ciekawe, ile typa będzie w czerwonych. Masz lagi?
Nie, nie mam lagów.
FS-ów?
Nie, ja mam 90.
Ja 150. I mi trochę spada. Do 140.
Się utrzymam.
Dobra, biegniemy! Po enchant.
Do domku, tak?
Tak, szybko.
Dawaj.
Nie! Jakiś typ tu biegnie.
Kurwa, od złej strony pobiegł. Dawaj, dawaj, dawaj. Pilnuję go, pilnuję go. Nie daję go zebrać.
Ej!
Zebrałem, nice.
Masz? Dobra, najsowo, bo mi się porypał. Ej, dobra, Funk, chodź za mną.
Czekaj,
Chodź, skopujemy się tu na dół.
zbierałem biblio. Ej, gościu, ten koleś tam stoi tym.
Po co?
No, będzie lepsze enchanty, nie?
Ale po co, jak tu i tak 30 nie nabijesz? Enchantujesz na pierwszy level, żeby ci prota wbiła. Chodź, idziesz tu ze mną, chodź tu na dół.
No schodzę.
Zrobiłem nam zejście.
Dobra.
Dzięki, kopać nie mogę.
Nie ma za co.
To jaką ty w końcu klasę wziąłeś?
Górnik.
Ej, pójdziesz po drewno, bo ja robię nam zejście. LOL!
Co?
Skrzynka od razu.
Ej, ty, zobacz, ile nas, ile niebieskich, nie? Ile niebieskich jest. Zobacz.
A zobacz ilu nas. Posłuchaj.
Nie.
Ty mówisz, że kurna niby masówka jest, a widziałeś wtedy, jak się klepaliśmy na tym, na X-Crafters.
No, gościu. Było, nie wiem, chyba One, OCR i FTW kontra my, 3-1 dla nas.
No. Żałuję, kurwa, że wtedy polizałem.
Serio polizałeś?
Nie, nie polizałem. A wiesz, że oni wygrali tak klepę?
No, nie wiem.
No bo kurna tempy dostaliśmy przez Freksia.
No przez Frexia, bo to cheater chyba.
Wiesz ile typa, wiesz jak nam ranking spadł, mamy 1070. Wszyscy poddali, ja... Wiesz, że ja przeżyłem?
Ja nie dedłem, ja przeżyłem. Ja wtedy byłem.
Ja też przeżyłem, bo typ do mnie...
A wy wtedy mnie zostawiliście, nie? I w ogóle, kurwa, wszyscy poszli na priorytety, ja sam sobie wyszedłem, nie?
No.
Kurwa, taki dostałem tam, nie wiem, tyle hitów, że szkoda gadać.
No. Wchodź. Ej, no to wchodzisz, bo ja już tu kopię.
No, z 16 chyba wystarczy.
Masz to drewno? Czego nieprzerobionego?
Przerobionego.
No to wystarczy. Będę musiał kurna patrz, niby do mnie burza szła, a już nie idzie, ogarniasz?
No i dobrze.
Kurwa, znowu mi się skopiowało.
Kop funk. Funk.
No dzieci, czerwona pochodnia, na pewno jaśniej.
No. No, myślę, że mam zwykły, bo mi to dropnęło. Ej, dasz mi ten, dasz mi trochę drewna?
No.
Jak mi ścięło?
Mi tak samo ścina serwer.
Jakiego... No, lol.
Teraz tak nagle serwer wywaliło, nie? Albo znowu ciebie.
<laughs> Kolejny nieudany odcinek.
My to już wiemy.
Dobrze, że tu przynajmniej jakiegoś... O, nice.
Skrzynka ścina.
Lol, kolejne 3 żelazo. Mam już 11 czerwonych pochodni, czekaj, postawię.
No chuj ci.
Będzie jaśniej.
No na pewno.
No, a co mam z tym zrobić?
Ja mam lepszy pomysł.
Ej, zrób piece, czy ja mam zrobić? O, aż to przecież...
Zrób to. Ale ścina, nie?
No, jakie czanki martwe.
Serwer laguje MySG.
No właśnie, ja się dziwię. O, FPS-y mi skoczyły.
No bo pochodnie punkt zaświecił.
Powiedzieć ci, ile jest tak na oko tych... Jak to się nazywa?
Czego?
Piecyków na skafie?
Czego?
Piecyków na skafie.
No ile?
Kilka milionów.
Skąd to wiesz?
Lub na X-Crafters, co? Nie, bo przeważnie jest kilka milionów. Wiesz, jak te piecyki...
Beczek, jak się z tego robi, nie?
No. Pomyśl jakby zrobili beczkę i w każdej beczce byłyby piecyki.
No. Ja tak kiedyś... O, skrzynka.
Co masz?
Ja to tam na skafie na 10. edycji w TMTL, no nie? To normalnie cały czas beczki, kurde, z craftingu robiłem.
Nie, ale... O, ja już...
Raz tak easy zaatakowały i wtedy nam wbite zrobili.
Ej, ja już mam 12 tego. A nam Gildia Eldo. Nawet filmik nagrali.
Kto? Ja mogę wpisać w opisie tego filmu.
No, Gildia Eldo.
Dam potem jeszcze, jak nam się wbijali BMSN, Euro i Gildia Easy na 10. edycji SKKF-a.
Wiesz, nam się wbili, Wiesz, że Kowal był na filmiku tam?
No i?
No. Na filmiku był, ogarniasz?
No to filmik już pewnie zhejtowany, nie?
No. Ale chcieli Kowala zabić, więc raczej nie.
Ja mam
Czekaj, zrobię te piecy nam.
Weź, ostatnio ja z Kowalem miałem dwa, nie, Jezu, 1 vs 1, nie? Gościu wybijałem 4-0, to czas.
No. Ej, stawiam tutaj te piece.
Najwięcej mi zostało, najmniej mi zostało 4 HP na nim, nie?
Serio?
Aha.
Pamiętasz, jak ja się z tobą klepałem?
No ale ty to wiesz, ty na czym, nie?
Ja na maksie nie cisnę.
<laughs>
Wtedy co mówiłeś, że ten... Bo ty miałeś dubla, a ja miałem makro, ale ja cię ten ja cię na maksie nie klepałem.
Ale wcześniej Ale posłuchaj, wcześniej miałem mniej FPS-ów, nie?
Ale nie mówiłeś, że cię tnie. Nie marudziłeś.
Nie, mniej FPS-ów miałem.
O, już 8. minuta, zobacz se.
Chyba dopiero.
No. Jak coś na czwartej, to postawisz enchant i enchantujemy.
Aha, dajcie.
Na czwartej minucie jak coś.
Który masz level tak ściśle ten?
Drugi i pół.
Lol, ja pierwszy. Czemu ja kopię takim kilofem, lol.
<laughs> Ja sobie żelazny zrobiłem. Lol, zabiłbym.
Właśnie ja nie wiem, kurwa, czemu kopię tak.
Ja bym się zabił. Właśnie. Jak coś, wiesz, które są twoje piece.
Wiem.
Masz już na seta?
Pojebało. Dopiero zrobiłem żelazny kilof, nie wiem czemu.
Serio.
Wiem, jestem.
Jakiegoś na seta mam.
<laughs> Jak chuj.
<laughs> No kurwa, nie.
X-ray, nie mówię 100. <laughs>
Jak mogę to na X-rayu grać?
Cicho.
Na skafie jak były rudy, ja bym sobie na X-rayu pocisnął, ale ten.
Ale dużo ścinki na tym serwie, no nie?
Ja miałem tylko wtedy te dwa razy, co ci mówiłem, że ścinę miałem, już nie miałem później.
No, tutaj, gdzie ja jestem, to idź zobacz, jakie tam są martwe.
Powiedz jaką bekę miałem z typa?
Nie, ja tam nie kopię, tam są martwe.
O, ale mi FPS-y spadły.
No mi tak samo, lol, do 40.
No bo wiesz, na frapsie są spadki FPS-ów często.
O, już podrosło do 80.
O, i już wyżej.
O, tu
Ile masz FPS-ów tak na oku?
teraz tak mi nie spada ani niżej, ani wyżej, mam po 80.
No ja mam 200.
A bez nagrywania mam po 280.
Ja zym. Wiesz co?
Co?
Jak nagrywamy takie typy The Walls i tak dalej, to chyba lepiej na Skype'ie gadać, wiesz?
Nie. No też jest git.
Jesteś?
No jestem, a no też jest gicior.
Wiesz, ja bym bardziej wolał na Skype'ie, jeżeli chodzi o to. Dobra, czekaj, przepaliło mi się.
Dla mnie nic.
Dobra, już se seta robię.
No ja zaraz też będę miał nasecika. Chestplate jest.
No to dalej, Grand, daj mi
Co mam ci dać?
Donata.
Masz, weź sobie tu żelaza. Łap, masz akurat na hełm ci się przypaliło. Ej, oddaj to.
<laughs> Zajebałem mu piec.
Głupi złodziej, widziałem.
Głupi śmieć. Kurwa. Ej, dasz mi jedno żelazo, bo coś się przypali.
Przecież to powiedziałem ci, że możesz sobie stąd wziąć 7 jest mózgu.
Nie ogarniasz, że nie mogę go otworzyć?
Nie możesz, możesz tam wziąć łap.
Nie mogę go wziąć.
Łap, wywaliłem ci obok pieca.
Właśnie ten jest zabezpieczony.
Przecież ci dałem żelazo, wywaliłem.
To teraz dopiero.
Z niego. Ej, dobra, postawisz enchant?
No.
Funk.
No już stawiam.
To weź mi postaw. No, postaw.
Ostrość 1.
Nice. Tylko klata niezniszczalność.
A jeszcze muszę level wbić.
Ja już seta mam enchantowanego, teraz... O, skrzyneczka, dajcie złoto. Kurde.
Pomóż mi.
Jak coś na środku są... Jak coś wychodzimy, jak będą 3 minuty już.
No daj, ale nie wiem, czy zdążę seta wyenchantować. Pomóż mi.
No to pójdziesz bez enchant. No to ty najwyżej wyjdziesz na dwóch.
Że co?
O, skrzyneczka, co masz?
A, takie gówno.
Potrzebuję... Daj, ej, potrzebuję złota. Jeszcze kurna 4.
Dobra, jest jeden level.
Dajcie 4 złota. Nie chcę żelaza. Chcesz żelazo?
Co? Nie, nie chcę żelaza.
Funk.
Właśnie, nie, nie chcę żelaza. Ej, ty właśnie, bo mi się nie przy... Ja mam tu przecież złoto na refile, lol.
Ile masz złota?
Chyba... Czekaj, 12. Poczekaj, 12.
12?
No.
Dasz mi 2, proszę cię.
Chodź. Rzuciłem. Ej, Grand, rzuciłem ci tutaj.
To weź mi rzuć teraz pod nogi.
<clears throat> A to jest nieprzepalone.
Bo... Ej, bo kilo...
To jest nieprzepalone. Ej, koleś się tu wbił.
Szybko enchant zajeb! Zajeb mu enchant.
Dobra, nie, niech się enchantuje. Niech się enchantuje.
No daj mu już enchant, postaw mu enchant, ale pilnuj, żeby ci nie zajebał.
No to ty pilnuj, bo mi się tu przypala.
Powiedz, że za opłatą może korzystać. <laughs>
Za donate.
My to Żydy jednak jest. Ej, my to jednak Żydy jesteś.
Ej, skorzę. No dobra, czekaj. Skojarzenie. Gruby youtuber.
Minecraft Kowal.
Pawels.
No znam Pawelsa.
Gruby youtuber Pawels.
Nie hejtuj. Może mu przykrość zrobiłeś?
A to chuj mu w dupę, to taki Żyd. Tak, nie pozdrawiam cię. Pozdrawiam Pawelsa.
Jeszcze 2 złota przepalone potrzebuję. I mam 2 refile i wychodzę na górę.
Ja też zaraz wychodzę. Ej, bo zobacz, która już minuta, nie?
No wiem, muszę poczekać, aż mi się to przepali.
Ja jedna chwila i to wszystko.
Lol. Dzięki, że mi złoto pożyczyłeś. Na refile już mam.
Chcesz jeszcze tutaj trzy przepalonego?
Nie.
Tak, chcesz. Dobra, to ja. O, ścina! Lol.
No, miałem. Dobra, już wychodzę na górę. No, jak, ej, daj mi buty swoje, zenchantuję ci, mam jeden level. Pierwszy level mam. Daj buty. Funk.
Łap. To jest chuj się
To zapierdalam jeszcze na dół do enchantu.
chodź.
Łap buty.
Ochrona.
Ochrona 1.
No dobra.
No.
No to mam tylko na piersi nie wypał.
No. Też mam tylko napierśnik do dupy. Jaki masz enchant?
Serio. Niezniszczalność jedna, ochrona przed pociskami jeden.
Ja mam niezniszczalność 1. Lol, typ ma diaksowy miecz.
Ej, ale. Czekaj.
Jakiś ściny.
Dasz mi trochę tych czerwonych pochodni?
Nie mam już. A do TNT...
Co?
Do TNT chcesz?
No, ja idę po nie. TNT też.
Ej, do TNT chcesz, tak?
Tak.
No to coś ci powiem, TNT jak TNT od razu jak postawisz, samo ci się odpala. Ej, Funk, chodź na kordy plus 8 na minus 7.
Czekaj, bo ja tu zbieram pochodnie. Jedna mi wystarczy.
Bo to jest ten najbliżej spawnu.
Plus 8 na minus 7 mówisz, tak?
No.
Left. Nie wiem, czemu mi się Raining Map coś zbugowało.
Ej, i wchodź do mnie na górę.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Ej?
O tu. Na tych kordach tylko wyżej.
Tam?
No fajnie, widzę cię, widzisz mnie? No.
Jak coś wkopuj się do mnie tu. 10, za 9 sekund wychodzimy i się klepiemy. Funk. No, chodź, chodź tu do mnie. Tylko nie spadnij, bo zdedasz. Jak coś, tam na środku biegniemy.
Dobra. <clears throat> Gdzie biegniemy, bo ja tego nie ogarnę.
Musisz wejść tu. Typy! Typo! Klepie, klepie, klepie! Klep go, klep go, klep go, Funk.
Nice.
No i zdedał. O, typ za nami, typ za nami, Funk zdedam.
Nice.
Polizał. Ej, zrobisz mi...
Nie mogę być. Ej, lol.
Zrób mi diaksowy miecz, proszę cię.
Chodź na chwilę, chodź na chwilę, chodź. Chodź, ej. Chodź tu, ej, chodź tu. Gran.
No.
Chodź.
No. Tu weź jeszcze tą stąd.
Zobacz teraz, ile masz HP.
Wiem, ale to tylko na 2 sekundy. Ej, zrób mi diaksowy miecz, szybko crafting stawiaj.
Właśnie, czekaj.
Dobra, stawiam crafting.
Ja już też. To zrobić jak mieczyk?
No, chcesz, potrzebujesz diaksa, łap diaksa, rzucę ci.
Nie, mam.
Kurna, szkoda, że enchantu nie wzięliśmy.
Dobra, chodź.
Daj. Dobra, dzięki.
Co już rzucę. Ślepota. Ej, co my też?
<laughs> Ja nie mam.
Ja mam. Dobra, nice. Wybiliśmy.
Mam potę na heala.
To tego, jedno masz czy ile?
Kurna, jakbyśmy mieli...
Czekaj, zrobię sobie refila.
Kurna, potrzebujemy diaksowego kilofu. Patrz, byśmy tam wzięli. Poszli.
Co byśmy wzięli?
Tam byśmy poszli, widzisz?
No.
Kurna, my zmarnowaliśmy na miecze, trudno się mówi. Dobra, idziesz na dół? Klepać się.
Dawaj. Czekaj.
Patrz, ile tam typa jest, widzisz? Funk. Ale nie schodź, nie schodź. Nie schodź, Funk.
Spoko, wiem.
Pomysł. Ej, chodź, pułapki zrobimy, Funk. Funk, chodź, pułapka.
No idę, idę.
Skopuj to. Ale nie, nie mi! Nie nam!
Ale nie, ja tylko tu. No! <laughs> Ja pierdolę.
Podkop się tu. Kurwa, typ jeszcze spadł.
Serio?
Ej, wbijają się! Nie wbijają się tu. Ole typa na dole! Ej, ole typa tam jest.
O kurwa! Spierdalamy na sam czubek, chodź.
No wiem, ej, jak ktoś, chodź. Gdzie ty, jesteś tu, Funk?
Na górze jestem już. Chodź na górę.
Gdzie?
No tutaj, nad tobą. Tu.
Jak coś, ja to skopałem, żeby się nie wbili.
Dawaj, chodź na górę.
Ja pierdolę.
Czekaj.
Jakby, ej. Jaki typo.
Jak coś to spierdalam po tych Dawaj.
Ej, zrzucę im na dół tentę.
No! A ty jesteś przyjebany!
Tepa zdedał.
A ty jesteś przyjebany.
Ej, sorry, Funk, nie wiedziałem, że to tak wybucha.
Koksy mam!
Serio?
Dwa!
Koksy masz? Daj jednego.
Chodź. Łap.
<laughs> Koks.
Idziemy to teraz?
Lol, koks.
Nice.
Chodź, idziemy na dół, idziesz?
No dawaj. Ja pierdolę koksa.
Ja, jaki ty?
To będzie spoko odcinek.
Kurwa, jaki?
<laughs> Ej, dawaj, dawaj, dawaj. Idziemy.
Chodź, idziemy.
Czekaj, zjem refila.
Też jem refila i klepiemy.
Dawaj.
Jak coś, weź mi osłaniaj. Tam jest typ, widzisz?
Poczekaj.
Tam.
Chodź we dwóch musimy wbijać.
Typy są, typy są. Ej, koksa je, my się w nich wbijamy, dobra?
Dawaj, koksa.
I wbijamy się! Ej, no nie orają! Funk.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ile typa? Siema, siema. Urają, urają, urają.
Sypnął, sypnął jeden.
A mi.
Funk, pomóż mi.
Nice.
Sypnął.
Dawaj, jeszcze tam jest.
Ile masz killi? Klepiemy.
Zero, nie wiem czemu. Mi podałem dwa. Nice.
Zabiłeś Funk, nice. Ma 3 kile, ale...
Ej, ja kurwa, jaka dobra. Na serio, i dobrze nam w tym idzie. Ej, patrz, zostało nam 3 na fast 3.
No kur... ale wił.
Daj. 3 na 3.
Mam jeszcze... Ej, ja mam jeszcze... Poczekaj, mam jeszcze ten. Potę na zwiększone skoki i tak dalej i na...
To dawaj teraz, rzucaj szybko.
Ale to jest spowolnienie.
No to na zwiększony skok.
Czekaj. Ale to czekaj, chodź szukamy typów i po prostu wiesz.
Nie, teraz rzuć, bo zaraz będzie.
Lol, koksa. Koksa.
No dobrze, złapałem.
No. Dwa koks. Ej, dobrze, że go... Ej, do...
Czerwonych tyle było. Nie, nie czerwonych, tylko tych.
Ej. Niebieskich.
No.
Ej, dobrze, że go typa zabiłem wtedy.
<laughs>
Ja pierdolę.
Ej, gościu, ale jak się... Ej, gdzie ty jesteś?
Tu. Tu.
No idę.
Ale to odcinek długi będzie.
No.
Z 20 minut?
Co?
No to usiądę sobie jutro, wstanę o 6 i będę przy...
To też tak kiedyś mam taką serię jak.
No, spoko. No, dobra, to... No, co, gdzie ty?
Razem przez świat.
XD.
Bez kowala.
Bez kopa. <laughs> Dlaczego?
Czekaj, tam jest chyba jakiś koleś.
Bo jest rud.
Nie, to nasz. Gdzie są wszystkie typy?
Czekaj. TNT odpaliłem.
O kurwa, to się samo stawia.
No, sam się odpala. Oraj!
Dobra. Kurwa, sami się zabijemy.
<laughs> Ja pierdolę, beka będzie.
<laughs> Chodź, zapierdalam.
Ej, czekaj, tam jest chyba typ, widzisz?
Właśnie pod nami, ale nie wiem, czy to jest nasz, czy nie. Nie, to nie jest nasz, chodź.
Wkopujemy się? Wkopujemy się tak prosto na ryj?
Dawaj.
Chodź.
Tu jest.
Chodź, chodź tu się wkopuj. Ze mną.
Coś.
Ja pierdolę.
Się
Na shifcie.
TNT tak dajesz mi.
Ej, teraz polizać nie możemy.
No wow.
Ej, ej, weź pomóż mi, pomóż mi.
On się wykopiuje.
Ej, pomóż mi.
On się wykopuje.
Dobra, bo się zbukowałem się.
Góry, on się wykopuje.
Serio?
No.
Będę takim kozakiem, kurwa, że TNT będę się podsadzał.
Dawaj.
Jak coś ja mu smołę rzucę, okej? Coś ty zrobił? Typo, typo!
Nie wracaj, wracaj.
Kurwa. Refajem, refajem. Klep go.
Dawaj.
Zdedałeś?
Nie, nie zadałem. Jeszcze jeden typ tu został.
Ej, Funk, chodź tu.
Dawaj, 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 dawaj. Zdedał, nice.
Ale ci... Nice, zdedał. Jolo.
Czekaj, jeszcze trzech typa nam zostało.
Wygramy to.
Chyba tak.
Ale set. Ej, zobacz sobie seta, jak masz zoranego, ty.
O.
Ile masz refów?
Dwa. A ty?
Spoko, ja też. Ja refa zjadłem. Kurwa się tak obsrałem, bo typnął.
No ja też na brzegu i dopiero się wbiłem.
Ale typnął to knobanie zleciał, widziałeś?
Dokładnie, on chyba z góry, nie? Ej, patrz ile typa u góry!
Masz łuk?
Nie mam właśnie, chodź się tam wbijamy.
Nie, poczekaj, chodź, mam pomysł. Patrz, tu pod nimi się trzeba wkopać. Ej, nie, bo cię zrzucą, funky, zdedasz.
Nie zrzucą.
Na shifcie chodź. Na shifcie się pod nich podkopujemy.
Nie zrzucą. Ja już prawie koło nich jestem.
Ja już jestem.
No to zobacz na mnie.
Ej, nie wchodź jeszcze.
Oni tu TNT mogą nas puścić, ej.
Nie, schodzimy na dół. Masz łuk?
Nie mam właśnie. Miałem, ale wyrzuciłem.
Ja mam śnieżki!
Dawaj! Tylko chodź tu ko mnie. Daj mi trochę.
Ej, fuck. Ej, nie, kurna, złazimy, złazimy. TNT będą zrzucać.
Dawaj tymi śnieżkami.
Ale TNT będą zrzucać, złaź.
Dawaj tymi śnieżkami, ej.
Posłuchaj, deathmatch jest zaraz. Nie zdedajmy, a wygramy.
O, dobra, startuję.
Dobra. Jedz refa.
Jest strefa, jest strefa. Wbita, dawaj.
Ej, funk! Funk!
A wbijam w nich.
Chodź, łap! Pota!
Kurwa, co?
Ja pit...
Co jest? No kurwa, ta pota mi przeszkadza, to chyba mam dwóch.
Co to jest? <laughs>
User joined your channel.
Ja
Ja nie wierzę. Dawaj, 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 dawaj.
Ej, poliżę, poliżę! Laka ma!
Nie, nie.
Sypnął, sypnął!
No dawaj, dawaj. Wyrzucił miecza tam.
Nie wyraf...
User left your channel.
Nice, sypnął, sypnął, sypnął.
Dobra, klepiemy. Nice.
Jeszcze jeden.
Jeszcze, ej, on na naszego leci. Szybko klepiemy.
Gdzie on jest?
Jem drugiego refa. Tylko ja mogę klepać naszych.
Nice.
<laughs> Sypnął.
Nice.
Nice.
GG.
Dobra, a więc...